Witam Państwa w środę 5 sierpnia. Złoto po raz kolejny przebiło historyczne szczyty, tym razem osiągnęło poziom powyżej 2000 dolarów za jedną uncję. Wczoraj nie pojawiły się żadne nowe czynniki fundamentalne dla rynków, natomiast ostatnie działania banków centralnych oraz wsparcie fiskalne po stronie Unii Europejskiej oraz jak na razie jeden pakiet fiskalny po stronie rządu Stanów Zjednoczonych cały czas wpływają na to, że złoto zyskuje na wartości. Wczoraj również wspominałem o tym, że wiele funduszy na całym świecie jeszcze aż tak mocno nie ma zaangażowanego portfela w metale, w złoto, więc cały czas moim zdaniem fundamentalnie dalsze perspektywy dla złota wyglądają bardzo optymistycznie. Z tym, że cały czas trzeba uważać na ewentualną większą, dużą, drugą falę wyprzedaży na indeksach, ponieważ to może po części doprowadzić do korekty na metalach, natomiast jak na razie na horyzoncie nie widać takich zagrożeń. Z drugiej strony osoby, które cały czas trzymają pozycję na kontraktach na złocie, oczywiście powinny o takich ryzykach pamiętać. Jeżeli chodzi o sytuację w Stanach Zjednoczonych, tak jak wspomniałem, jak na razie cały czas nie ma porozumienia w Kongresie dotyczącego kolejnego wsparcia fiskalnego, więc być może jeżeli dojdzie do tego porozumienia, jeżeli republikanie zgodzą się na to, aby ten pakiet był wyższy niż obecne założenia, to być może to będzie kolejny właśnie bodziec dla złota i srebra do tego, żeby te wzrosty były jeszcze silniejsze. Dzisiaj w nocy poznaliśmy dane z Nowej Zelandii, poznaliśmy poziom bezrobocia, gdzie spadł. To było dość spore zaskoczenie z oczekiwanego poziomu 5,6% do 4%. W dalszej części dnia poznamy PMI dla całej strefy euro z Francji, Włoch, Niemiec, finalny dla całej strefy o godzinie 10, 10:30 również PMI dla usług z Wielkiej Brytanii. W dalszej części dnia również PMI ze Stanów Zjednoczonych, godzina 15:45 i PMI ISM dla usług, godzina 16 i dane z rynku ropy, godzina 16:30 i na koniec dnia godzina 23 wypowiedź kolejnego z członków Rezerwy Federalnej. Wczoraj mieliśmy kilka wypowiedzi na naszym fanpage'u, pisałem, większość tych przedstawicieli Fedu jest nastawiona do tego, aby rząd Stanów Zjednoczonych ogłosił kolejny pakiet fiskalny. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, wczoraj przede wszystkim zwracałem uwagę na trzy poziomy, pierwszy, drugi i trzeci. I widać z każdego tego poziomu, pomimo tego, że dolar amerykański się umacniał, mieliśmy do czynienia z ruchem wzrostowym. Dzisiaj ze względu na to, że w sumie też wczoraj ze względu na to, że kapitał cały czas napływał do ryzykownych aktywów, to indeks dolara zaczął tracić na wartości. No i wydaje mi się, że najbliższym takim targetem może być poziom w okolicy 92,72. Natomiast jeżeli chodzi o euro-dolara, na eurodolarze wczoraj w pierwszej części dnia mieliśmy do czynienia z wybiciem sesji azjatyckiej. Mieliśmy przetestowanie poziomu 1,1776, o którym wczoraj wspominałem. Również wczoraj zwracałem uwagę na potencjalne odbicie z poziomu 1,1811. Tutaj zabrakło kilku pipsów do przetestowania tego poziomu. Tutaj pojawiło się fałszywe naruszenie dziennego szczytu i po takim zachowaniu ceny pojawiła się dość spora korekta, natomiast wcześniejsze lokalne dołki zostały niewybite i po ustabilizowaniu ceny i też po tym, jak indeksy zaczęły nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale w Europie zyskiwać na wartości, również na eurodolarze zaobserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy i jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w takim dość neutralnym położeniu. Dzisiaj na pewno na eurodolarze bym zwracał uwagę na dzienne minima w okolicy poziomu 1,1792. Gdyby doszło do większej korekty od dołu, bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy 1,1738. Na funcie brytyjskim, podobnie jak na eurodolarze, wczoraj mieliśmy do czynienia z silniejszym ruchem wzrostowym, natomiast w pierwszej części dnia mieliśmy do czynienia z większym ruchem spadkowym i tutaj funt brytyjski wczoraj był dość dobrze skorelowany z indeksem dolara. Natomiast tak jak wczoraj wspomniałem, dzisiaj wspomniałem, ta korekta była silniejsza, wybiliśmy wcześniejsze lokalne minima. Ja wczoraj liczyłem na poziom w okolicy 1,2966. Tutaj zabrakło chyba kilkunastu pipsów do przetestowania tego poziomu i w dalszej części dnia mieliśmy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego. To miejsce, w którym obecnie się znajdujemy, moim zdaniem jest takim dość neutralnym miejscem. Dzisiaj ewentualnie bym zwrócił uwagę na lokalne dołki w okolicy poziomu 1,3061. Też warto zwrócić uwagę, czy w ogóle pojawi się jakakolwiek reakcja na dane z Wielkiej Brytanii po godzinie 10:30. Jeżeli chodzi o USDCAD-a, USDCAD oczywiście ze względu na wzrosty na indeksach oraz na spadki na indeksie dolara doszło do silnego technicznego wybicia wcześniejszych lokalnych minimów. To jest poziom 1,3332, natomiast jeszcze przed tym wybiciem, tak jak wczoraj zwracałem uwagę, pojawiła się reakcja wzrostowa z poziomu, o którym wczoraj wspominałem, 1,3350. Ta reakcja była niewielka i dalej mieliśmy do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego z interwału D1. Wydaje mi się, że takim najbliższym targetem dla USDCAD jest pierwszy lokalny dołek w okolicy 1,3206, czyli to są okolice okrągłego poziomu, niższy potencjalny target również okolice kolejnego okrągłego poziomu 1,31. S&P 500 wybiło kolejny szczyt z poprzedniego miesiąca. No i tak naprawdę niewiele brakuje do wybicia nowych historycznych szczytów. Tym historycznym szczytem jest poziom 3395. Obecnie jesteśmy na poziomie 3322 i z perspektywy tej dużej fali wyprzedaży tak naprawdę no, najbliższym targetem jest poziom 3336. O tym poziomie wspominałem w poprzednim tygodniu. Natomiast jeżeli chodzi o wczorajszą zmienność, wczoraj wspominałem o potencjalnym wsparciu w okolicy 3277. Z tego poziomu pojawiła się reakcja wzrostowa. No i też na naszej grupie pisałem o tym, że indeks S&P 500 jak na razie jest w pułapce pomiędzy tymi dwoma kluczowymi poziomami. Natomiast w dalszej części dnia 3291 został agresywnie przebity. Znowu mieliśmy cofnięcie w okolicy tego poziomu. Rynki obroniły ten poziom. Jak na razie mamy do czynienia cały czas z kontynuacją ruchu wzrostowego, więc wydaje mi się, że dzisiaj prawdopodobnie indeks S&P 500 może osiągnąć poziom w okolicy 3336 punktów. Niżej, jeżeli chodzi o takie potencjalne wsparcie, zwróciłbym uwagę na okolice poziomu 3310. Na niemieckim DAX-ie wczoraj w sumie zwracałem uwagę tylko na jeden poziom z potencjalnym wsparciem, to był poziom 12 526. Tutaj bardzo precyzyjnie rynki przetestowały ten poziom, natomiast porównując wczorajszą zmienność do indeksów amerykańskich, na DAX-ie niewiele się działo, dopiero dzisiaj na otwarciu zaobserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy. No i gdyby te wzrosty dalej się utrzymały, wydaje mi się, że najbliższym takim potencjalnym targetem może być poziom w okolicy 12 800. Na dolar jenie wczoraj niewiele się wydarzyło, głównie mieliśmy do czynienia z silniejszym ruchem spadkowym, więc moje podejście, jeżeli chodzi o dolar jena, jest neutralne. Natomiast jeżeli chodzi o złoto, wczoraj mieliśmy do czynienia z technicznym wybiciem wcześniejszego lokalnego szczytu. Wzrosty rozpoczęły się po godzinie 15, czyli w momencie, gdy w Stanach Zjednoczonych na giełdzie, podejrzewam chicagowskiej, na rynek trafiła większa ilość zleceń na buy na złoto i moim zdaniem to cały czas wywindowało ceny w górę. Jak na razie w momencie, gdy jesteśmy na nowych historycznych szczytach, bardzo często może dochodzić do takiej sytuacji, gdzie ze względu na ograniczoną płynność każde kolejne zlecenia mogą windować kurs złota, więc tak naprawdę jeżeli chodzi o złoto, ja bym jak na razie się skupiał na okolicach okrągłych poziomów, czyli na przykład poziom w okolicy 2050 dolarów za jedną uncję, wyżej okolice 2100. Natomiast te osoby, które mnie znają, zawsze ja powtarzam, że na nowych historycznych szczytach naprawdę bardzo ciężko jest podejmować decyzje, tym bardziej ja bym unikał na przykład krótkich pozycji, ponieważ no, z mojego punktu widzenia jest to zbyt duże ryzyko, ewentualnie gdyby krótkoterminowo pojawiły się jakieś fałszywe naruszenia wcześniejszych lokalnych szczytów. Natomiast wydaje mi się, że złoto i srebro ma na tyle silne podłoże fundamentalne, że tak naprawdę no, z mojej perspektywy bardzo ciężko jest walczyć z tym bardzo silnym trendem wzrostowym. W przeciwieństwie do złota, srebro cały czas jest w relacji do szczytów z 2000 dokładnie 11 roku dość relatywnie nisko. Obecna cena srebra to jest 26,54. Historyczne szczyty na srebrze to jest poziom prawie 50 dolarów, więc potencjał do wzrostów naprawdę jest bardzo silny. Srebro ma to do siebie, że bardzo, bardzo często późno reaguje właśnie na wzrosty na złocie. Natomiast jak na razie kontynuacja ruchu wzrostowego cały czas się utrzymuje i z niższego interwału, jeżeli sobie zerkniemy, wydaje mi się, że takim najbliższym oporem na srebrze może być poziom w okolicy 27,92. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, na Nasdaqu również mamy nowe historyczne szczyty. Dzisiaj podczas sesji azjatyckiej został wybity wczorajszy szczyt 11 106, więc podobnie jak na złocie, na indeksie jesteśmy na historycznych szczytach i z perspektywy właśnie tych szczytów bardzo ciężko jest zarządzać wtedy pozycją z perspektywy pozycji krótkich. No i podobnie jak na złocie, jak i na indeksach, oczywiście wczoraj na ropie pojawił się silniejszy ruch wzrostowy. Wzrosty na złocie pojawiły się po godzinie 15, podobnie na ropie pojawił się silniejszy ruch wzrostowy po godzinie 15. Więc tyle z mojej strony. Zachęcam do subskrypcji i do usłyszenia do jutra.